Lee Everett. You're a professor at Athens who killed a state senator who was sleeping with your wife. This is your parents'
Widzicie? Wiem, że on kogoś zabił. I tak się stało. Dobra, słuchamy teraz historii.
store. Folks around town know the owner's son got himself a life sentence, but I'm a reporter for WABE in Atlanta. I paid attention to that job.
No ta dziennikareczka, no.
Maybe you're a murderer, but I don't really care. Frankly, that's a skill that might come in handy. Did you tell anyone out there who you were, or that you were tied to this place?
Racja. Nie no.
No, I've been sticking to first names for a reason.
No co mam mówić? No.
You seem like an okay guy, and the last thing we need is drama out there.
Okej, ona może będzie po naszej stronie.
You've got this little girl to take care of, and look, don't make me wrong on this.
Okej.
I don't plan to.
Good, because if this lasts longer than a few days, and you're a detriment to the group, then we'd have a problem.
Nie mówcie, że tu będzie jakiś romans siedział między nimi.
I hear you.
I'll just keep it to myself.
Okej, dzięki.
Thanks.
Don't worry about it.
Ej, słodka w sumie. W sensie ona jest trochę tępa, nie wie, jak bateria wygląda, ale... No, czyli chodzi o to, że tutaj jego rodzinka to prowadziła widocznie. I on się wyrwał z tego zdjęcia, żeby się nikt nie zorientował. No. Czyli co, żona go zdradzała z jakimś tym senatorem. On zaciupał senatora. Musiał ich przyłapać. Tam na jakiś, no. Mocne, mocno wam powiem. Laskę znalazł chyba po ojcu.
What's that?
Patrzcie.
This was my dad's cane. He'd zip around here on it from time to time.
O. Czy on już się przyznaje do tego, że oni tam...
Was he sick?
Nah, he was okay.
Chyba nie.
I actually saw him whoop shoplifters with it. <laughs> This cane's protected this place better than any guard dog ever could.
Ach, słodkie. Teraz będą se gadać pewnie.
Plus, he knew how to make it look cool. Like you with the hat.
Ała.
My dad gave it to me.
Coś mam w oku.
See, dads are smart like that.
Sorry, ale mi rzęsa weszła do oka i prawie umarłam. Ała. Dobra. Fajnie by było tam wleźć. Bo ja nie wiem, czy tam nie będzie leków. Bo to jest jakieś takie zamknięte pomieszczenie.
Better get this door clear, huh?
Więc weźmy to biurko.
Can I help?
O Jezu, dzieciątko będzie... I jakie słodkie, już ona wygląda jak szczeniaczek.
Sure. Here we go.
Będziemy przenosić.
Watch your fingers in the drawers.
Właśnie, uważaj na palce, dziecko. O, można z nią pogadać. To pogadamy tak, o.
Things have been scary, huh?
Yeah.
Biedno.
It's not good. I don't know why everyone is crazy.
<laughs> W każdym z nas jest wariat.
Right. Nobody does, I don't think.
W każdym z nas jest wariat. Tyle powiem.
I bet my dad does.
Twój tata nie żyje, ogarnij się, dziecko.
Okay, here we go.
Nie ma taty. Pchajcie to.
Boże, jakie ona ma miny. To jest po prostu majstersztyk jakiś.
Do you have kids?
<laughs>
You don't have a family?
Nie wiem, dobra.
Let's not talk about that.
Żeby wiedziała, że ja nie chcę o tym gadać, tak?
I play soccer, but I don't really like it.
I'm not crazy about it either.
No. O, tutaj widzę porządni ludzie, tak. Nie, nie są jakimiś tutaj piłkarzykami.
Why don't you want to talk about your family?
Bardzo dobrze. O Jezus, dziecko.
Hate you?
Dziecko, co cię to obchodzi? I wouldn't blame them.
I wouldn't blame you.
No to...
Why? Did you fight?
O Jezu.
I fight with my mom sometimes.
Nie wiem, czy jej mówić mam, czy co.
We didn't fight. We just didn't talk for a while.
Okej.
Look, my family's gone, and I just wish things would have been different.
Yeah.
Powiedzmy tak.
I got into some trouble. I didn't talk to them for a while.
To jest takie w miarę ten.
This used to be their store. But let's just keep that between you and me, okay?
Okej.
Okay. Because of the trouble?
Mam nadzieję, że mogę ufać temu dzieciaczkowi.
That's right. Now, let's get this done.
To już trzeba przesunąć. Dziecko, nie dopytuj się, bo nie chcesz wiedzieć niektórych rzeczy. Nie chcesz wiedzieć. I tyle.
Ow!
O Jezu.
Are you okay?
Biedne dzieciątko się skaleczyło,
I hurt my finger.
Is it bleeding?
kurwa. Zaraz przywołasz tych zombiaków tą krwią, jak w szczękach normalnie tego
A little.
I'll find you a bandage.
Shreka, kurwa. Rekina. Dobra, musimy znaleźć jej, no tu jest apteczka, to już będziemy mieć bandaż. <clears throat> Weźmy jej, zaopatrzmy dzieciątysku. Dobra, trzeba opatrzyć dziecko. Opatrzmy. Co, tak? Nie.
I'm gonna keep looking around.
Okay.
Kurwa, ja nawet nie, po prostu jestem debilem, trzeba dać to wyżej. Wiecie, jakie to jest pojebane na tym touchpadzie?
Lee?
Dobra.
Yeah?
What if my parents come home and I'm not there?
Nie wrócą, dziecko, oni już dawno, kurwa, nie żyją.
I don't think they will.
Powiemy jej, nie będziemy przed nią ukrywać tego, bo to jeszcze potem
They want you to be safe. We'll find them if we can.
I've got my walkie-talkie in case they try that way.
powinno wiedzieć dziecko, tak. No nie sądzę.
Stay close to me until then, okay?
No, my się zajmiemy dzieckiem. Dobra, zrobisz jej z tą ręką, czy nie? Kurwa mać. Rób. No, bandażuj.
Let's have a look at that finger. Ow.
O, o.
It hurt.
Let's see if we can do something about it.
No, zaopatruj. Ucz się, bo będziesz potem musieć zaopatrywać te rany.
Let's get this cut covered.
Though.
Yes, please.
No, patrzcie, jakie grzeczne dziecko po prostu. Biedne. No, już po bólu, tak. Po bólu. Już nic nie boli, jest gitara. Dobra, wiecie co teraz tak? Co? Tu coś jest w tej szafce. Przeszukujmy tu, bo wiem, że trzeba się chyba dostać. Pilot, weź tego pilota, może się przyda. No dobra. Tu będzie zamknięte pewnie. I tam pewnie będą te leki.
It's locked. We need to track down the keys if we're gonna help Larry.
Bo oni gadali, że przez office trzeba iść, a to jest office. Okej, musimy znaleźć klucze. Dobra, to wiecie co? To spierdalam stąd.
Want to head back into the drugstore with me?
Spróbujemy pójść za tym gościem, tym takim trochę przyjebanym, bo on mówi, żeby się odezwać
Okay. Lee?
Yeah?
do niego.
You're not bad, right?
Jezu, dziecko!
Why are you asking me that?
That lady said you killed someone.
A, czyli ona to słyszała.
Was that because he was one of the things trying to eat you?
O kurwa. Dobra, nie będziemy jej kłamać.
No, he wasn't.
Oh. Was he bad?
He was.
Okej, okej. No co no, żona go zdradzała, to pewnie się wkurwił. Pod impulsem zastrzelił, tak. No ja nie uważam, że tutaj... Nie no, zrobił się, no kurwa. W ogóle możemy dać batona. Komu dajemy batona? Dajemy rodzice batona, bo oni są cool. Ja ich lubię. Dziecku damy batona, to wtedy nas będzie lubić ojciec.
It's not much, but here, for the boy.
Oh, thanks, Lee. He appreciates it.
O, widzicie?
That's sweet, Lee.
No. Dziecko jedz. A mojemu dziecku też trzeba by było dać, ale to potem, bo teraz mi się nie chce. A ty mu babsku to nic nie dam. Mam nadzieję, że ten ojciec po prostu, że go nie odratują, bo oni już go dawno dobić.
Hey there.
O!
This is Glenn, and I'm kinda in a jam here. Little girl, if you're there, can you put your daddy on the phone? Or on the talkie or whatever?
Okej, okej.
This is Lee.
To ten, co poszedł po benzynę, dzwoni.
What's up?
So, I'm down at that motor inn, and, well, I'm stuck.
Stuck?
Jezu, musimy mu pomóc.
I saw a chance to get some supplies for the group, and a bunch of the roaming ones have a jump on me.
Ja mówiłam, kurwa, że to będzie zły pomysł, żeby on tam szedł sam. Kto jak co za debil go tam puścił w ogóle?
I'm hiding over here, but they won't leave.
We dwójkę chociaż mógł iść z kimś.
What's up?
Glenn's trapped down at the motor inn.
A tak to może też tylko jeden umrze, a nie dwóch.
Hey, Glenn, we're gonna talk it over and send a group to come get you, all right?
<sighs> Awesome. I'll sit tight till then.
No i oczywiście my pewnie pójdziemy.
Sounds good. I'm gonna hold on to this until we get Glenn back, okay?
Aha, dobra. <clears throat>
I'll take good care of it.
What do you think?
I think Doug's not great around zombies. You got your family here.
No Doug to jest ten, co tam siedział.
I'll take Carly and her dead eye down to the motor inn, get Glenn, and get back here as fast as I can.
Ten, co przy tych drzwiach stoi, taki kurwa. Wygląda jak jakiś Polak.
If that's what you want to do.
On wygląda jak Polak. Zaraz wam go pokażę.
Somebody's got to.
Yeah, I'm in.
Dobra, idziemy z babką.
Good. Doesn't sound too bad there right now.
Let me know as soon as you want to head out. I could use a job.
Dobrze, dam ci znać, ale pierwsze to mi teraz nie. Bo chcę wam pokazać tego chłopa, bo on wygląda, jakby był Polakiem. Patrzcie na niego. Widzicie ten fit, widzicie te sandały, te buty.
To jest niemożliwe, ja w to nie uwierzę, że jeśli on jest Polakiem.
Heard or seen anything?
Albo jakimś Czechem, on jak Czech wygląda.
Nothing, luckily. Wanna step outside, have a look around?
Dobra, pójdziemy z nim najpierw, a potem będziemy się tamtymi.
Not suicidal yet.
Aha, nie da się?
No, the gate out there is closed. We can hang out in front of the store and be fine.
Okej, da się.
Oh, huh.
Potem pójdziemy tamtego ratować, bo jeszcze umrzemy.
Sure. Let's go have a look around.
A tam może coś znajdziemy.
Cool. And we'll keep it down. Don't need to bring them back this way with any unnecessary noises.
Potrzebujemy tego klucza. Potrzebujemy klucza, żeby wejść do tego z lekami i żeby wziąć leki temu dziadowi staremu, któremu nie wiem w ogóle czemu pomagamy.
Agreed.
Okej. I tu my chyba będziemy tam, gdzie na początku jak tutaj trafiliśmy.
Jesus.
Ja z tą bramą, no. No dupa trochę. Nie wygląda to dobrze. Kurwa. Ale żrą. Wyżerkę mają.
Think they're gonna
Dobra, Czechu, zamknij się.
They just.
eat. As far as I can tell, that's all they care about.
And if one gets you,
They eat you. And whatever's left comes back as one of them.
No. Dobra, nie pinkol, bo ja muszę szukać klucza.
I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out.
No, chyba trochę to potrwa.
I think so too. We better keep it down out of here.
Dobra, co my tu mamy? Ło!
That guy over there has the keys.
How can you be sure?
I found this in the office. That boy in the photo worked here.
Kurwa, to jest jego brat!
The keys being on him is as good a bet as we can make.
Yeah, I agree. We just need to figure out how to get out there and get them.
To jest jego brat.
You wouldn't need long, right?
Jezu, biedny.
Nah, just a few seconds.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
Okej. No nie wiem, czy to że distract them.
Too bad we don't have a way to come out here and watch the news.
Kurwa, downie.
Would be nice to know what's going on elsewhere.
Miałeś włączyć to, żeby tam odciągnąć zombiokowanie.
Atlanta's in rough shape, that's all I know.
Dobra. To jest jakaś cegła, to nie sięgnie raczej po to. Dobra, wiecie co? I wracamy się. Idziemy na tą akcję z
Let's head back inside.
Okay.
tamtymi, bo tutaj chyba nic ciekawego nie znajdziemy. Tylko ten gościu będzie mieć klucz, więc trzeba się tam jakoś dostać. Trzeba było rozpinkolić ten zamek, żeby wyjść stamtąd. I wtedy... Dobra, jej chyba mam powiedzieć, jak chcemy iść, czy nie? Czy komu ja mam to powiedzieć? Jej chyba.
Hey, Carly. You ready to head out?
Dobra, ready to head out.
You got it.
Idziemy.
You?
Tak.
Yeah.
W ogóle sorry, że ja nie wykorzystuję tu wszystkich dialogów, ale nie mam zamiaru siedzieć i pinkolić z nimi, bo oni są trochę głupi.
Let's go.
Więc po prostu prowadzimy dalej historię. Dobra, jesteśmy w tym motelu, gdzie szukali paliwa, tak?
Get down!
Kurwa. Dobra, nie widzi nas, nie widzi nas, cweluch.
I teraz co? Trzeba by było coś... Uhuhuhu.
Did you see that?
I sure did.
No to będzie ten ziomek, weźcie się ogarnijcie.
Be ready to shoot.
No, kurwa.
Guys! Oh, man, I'm glad you're here.
Jesus, Glenn.
Dobra, Glenn, słuchaj, chłopie, coś to zrobił.
All right, that wasn't so hard.
Can we get out of here before any of these things notice us?
Not yet. There's a survivor trapped up there.
No way. We gotta go now.
Kolejna osoba do grupki.
Listen, I was out here looking for gas, and then, up there in the corner room, I heard crying coming from inside.
Who is it?
It's a girl. We talked and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest. A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine.
Lucky you. Now let's go.
We can't just leave her.
No dobra.
Damn right we can.
You guys are suicidal over a girl.
No Loki ma rację, ale bawi mnie ona,
I'm saving her with or without you.
Think about if it was you.
bo ona dosłownie ocaliła ich, a teraz ma problem, że oni chcą ją ocalić tą jakąś babkę, nie?
Fine, let's go save Glenn's damsel in distress.
Dobra, weź. Zazdrosna jest po prostu. Aha, i tam będzie ktoś w środku. A te zombiaki to zamiast w drzwi napierdalać, to po ścianie biją. No nie wygląda to za ładnie, jak widzicie. Czyli musimy iść ocalić tą babkę.
Okay, this is the plan. We don't know how hard it's gonna be to get her out of that room.
Yeah, it's boarded up.
So we have to kill every one of them in here. Quietly.
Ja ta.
Noise attracts these things.
No właśnie, będzie strzelać, a tu zaraz się kurwa zleci cała horda.
Now let's have a look around.
Dobra, szukam. Czekajcie, no trzeba jakoś ich pozabijać będzie. Poduszkę weźmiemy, będziemy ten.
There's a pillow over there.
Kurwa mać. Będziemy ich...
That's about as far as I got when it came to supply gathering.
Wiecie co?
I might have an idea for it.
Będzie jako... Jak to się mówi? Tłumik, o. To się przyda poduszka.
Good luck smothering them to death.
Zamknij się, babu, ty jesteś taka tępa.
That's not really what I have in mind.
Dosłownie, ogar. Dobra, co, lecimy tam? Albo nie wiem.
I saw one lurking on the other side of that car.
Kurwa. Dobra, przebiegniemy tam może. Biegnij. Z tą poduszką oczywiście. Kamoż tą poduszkę. Chłopie. Czemu nie wziął tej poduszki? Kurwa. Szczel go.
I got one pillow and two corpses.
An age-old problem.
<sighs> Czyli się nie da go tą poduszką. Dobra, nie wiem, wracamy się tam, idziemy w drugą stronę, bo nie wiem za bardzo jak tutaj sobie poradzić. Idź tam. Czemu cały czas mi zapisuje tą grę?
Dobra. O, tego można poduszką, bo on siedzi, będzie łatwiej. Tu coś jest.
I wonder if there's anything in the pickup.
To nie Wonder, tylko się popatrz. Nie wybijemy tej szyby ręką. Siebie. Tego trzeba zadusić.
Get out your gun.
But the noise.
Just follow my lead.
Głupia ona jest, no.
Stay right behind me.
Nie będę ukrywać, że jest trochę taka nieogarnięta życiowo, tak, ale nas ocaliła, więc dobrze. Dobra, po jednym już jest.
That was sick!
Dobra, spoko. A w tym aucie coś nie ma. O, czekajcie. Świeca? Bierzemy świecę. I świecą wydupcymy to. Okno tam. Kochani, to jest mózg. Nie odpalisz tego, kurwa, bo będzie głośno. Wyjdź stąd. Czemu się nie da stąd wyjść? Co mam sprawdzić? Muszę sprawdzić. Aha, on nie odpala go, on kurwa.
It's a sparky thing.
Spark plug. You should hold on to that.
I teraz popchamy auto, bo jest niezahamowane.
Could come in handy.
Niezahamowane, i co ja pieprzę. Myślałem, że on będzie próbował odpalić to auto. No, widzicie, już będzie po jednym. No i zajebiście.
That was awesome!
I teraz weźmiemy sobie siekierkę i potem jak tam wrócimy, to tą siekierką rozpieprzymy zamek. Dobra, ale gdzie my jesteśmy? I teraz patrz. Idź tam. I rozpierdzielimy to tym. Bo te świece mają... Kurwa, jak to się nazywa? Diament, czy co to tam w sobie? Więc się powinno rozpieprzyć.
Let me see the spark plug.
Co chcesz, chłopie?
Ozone inside these things turns car windows to tissue paper.
No i patrzcie, i ona jeszcze idealnie. Kurwa, ale mózgi po prostu. Ludzie, naprawdę. Jebnij tym. Już mamy śrubokręt i będzie broń. Tylko żeby te zaś tu nie przylazły za dźwiękiem. Pilnujcie się, chłopie, pilnujcie się, tak? No. Dobra, dziadu, bier to, wyciągaj. Bierzemy. I wydupimy ich teraz wszystkich, pozabijamy.
That could scramble a brain pretty good.
That's exactly what I was thinking.
No właśnie, no właśnie. I teraz co zrobimy? Teraz pójdziemy... Nie, pójdziemy tam i potem pójdziemy tam, gdzie wcześniej byliśmy, co się nie dało i dupniemy go tym śrubokrętem. Słuchajcie, to nie jest głupie. To jest bardzo mądry plan.
Jeszcze tu jest jakiś cweluch. Ale to w tego wyjebane w sumie. Dobra, i teraz weź go dupnij. Śrubokrętem. Tamtego już się nie ruszy. Jeszcze tylko ten z drugiego boku jest.
I'll wait for him to get closer.
Teraz. Kurwa, bij go. Widzicie? I już po ptokach, już po chłopie. Jezu, jeszcze następny idzie. Bij, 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 bij. I jak mu dupnął deską, widzieliście to?
Lee, get him!
Ciepnął go deską i wyjeba. O, przez oko, dup, nie ma po ptokach, lobotomia
Nice.
Thanks for having my back.
zrobiona.
For sure.
Wypierdalamy stąd. Jeszcze trzeba tą siekierkę inną wziąć, ale tego trzeba dupnąć, bo jak ją ręką chyci. Zabij go najpierw. O, pięknie. O, jak przypierdolił głową. Dobra.
Dude, where'd your weapon go?
Into that ice pick-sized hole.
Nie ma.
<laughs> Holy shit.
Aż go na wylot przewaliło.
It's cool. Now we've got this.
Kolejny z lobotomią tutaj.
Are you two done?
Zamknij się, babo. Bierz siekierę. Zajebiście, mamy siekierę, siekiera to dobra broń, tak?
That should help.
Jeszcze tych na górze, ale to tych na górze zabijemy. To po prostu już będzie chwila. Jak ja mam tam wejść? A, tu są schody, dobra, chyba mi się coś posrało.
Why don't you guys lag behind just in case this goes to hell?
Ja oczywiście muszę wszystkich zabijać, bo tutaj oni są jacyś niezdolni.
They're right behind you.
No to baba to rozumiem, że jest niezdolna, a ten chłop to co? Po prostu widzicie, wszystko na mojej głowie, wszystko na mojej głowie. Bo co, bo kurwa, już mam nogę połamaną, to już nie żal mnie, tak? Już mogę umierać. Dobra, trzeba ich zaciupać. No idź. Bier go. A że oni się w ogóle nie orientują, to jest dla mnie... Przecież takie, jakby takie... Ej, czemu ja nie mogę kliknąć? O, dobra. Dopiero teraz, nieważne. Już po jednym. O, proszę. Proszę, a głowa poleciała w chuj.
Rad.
Gilotyna normalnie. Dobra, lecimy do chałupy. Zobaczymy, kogo tam mamy ocalać. Zabarykadowała się taką jedną desecką, jak ona to w ogóle zrobiła od zewnątrz niby, to nie mam pojęcia.
Hello in there. We're here to help.
Please just go away. Let's go, guys.
In a minute.
Babo.
If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town.
No.
She's in trouble.
Miss, we're coming in.
Dobra, wchodź tam. Bo babsko po prostu już panikuje, trzeba ją ten uspokoić. Rozpierdol jej drzwi. <laughs> Na pewno ją to uspokoi. Dalej nie wiem, jak ona się zabarykadowała tam od zewnątrz. Czy ktoś ją tam zamknął? No zamknięte.
Stop! Just stop!
No, tam złamaną nogą byś na pewno wybił drzwi.
Coming out.
Dobra, wychodzi baba.